Bo są dym o smaku gumy balonowej, w sensie, który dorosły będzie chciał dym o smaku gumy
Szanowny panie, to, czym się zajmuję, robię od niemal 15 lat. I proszę sobie wyobrazić, że moimi jedynymi klientami są osoby dorosłe, które uwolnione od całej tablicy Mendelejewa mogą sobie wybierać bardzo dowolne smaki. I to są panie i panowie w wieku lat 20, 30, 40, 50, 60, a nawet 70 lat i więcej. I proszę sobie wyobrazić, że guma balonowa jest jednym z ich wyboru. W sensie smak gumy balonowej. Ale też wiśnia, limonka, limetka, porzeczka, borówka, jagoda, w zależności z której części Polski, truskawki, banany, owoce leśne, owoce egzotyczne itd., itd. Pańskie stwierdzenie, że który dorosły by to chciał wybrać? Myślę, że odpowiedzi byłyby tysiące, dziesiątki tysięcy, a może nawet setki tysięcy dorosłych głosów. Dziękuję. To byłem ja.